Dzisiaj przez cały dzień pracowaliśmy nad fotelem z przodu. I więc tak to wygląda. Jest już wszystko prawie skończone, jest przykręcony. Mamy fotel, możecie użyć, my użyliśmy, pewnie nie będzie problemu, żebyście wy też użyli, jeżeli chcecie zmieniać. A Plymouth Voyager, Dodge Caravan, no po prostu z minivana.
Minivan.
Więc wygląda to tak, przeróbek nie trzeba robić wiele. Wywalić stary fotel, to nie jest problem żaden, prawda? Jedyna przeróbka, jaka jest, to jest rozstaw śrub w tym miejscu. Ten element, który jest tutaj, był pierwotnie w tym miejscu. Więc tylko trzeba go wyciąć, przesunąć go troszeczkę do środka. On jeszcze nie jest przykręcony, ponieważ nie mieliśmy czasu, ale jak się go przesunie do środka, wtedy mamy miejsce na prowadnice. Prowadnice działają nam idealnie. I teraz tak, fotel mamy cofnięty całkowicie do tyłu. Tomek, weź go przesuń, a całkowicie do przodu, na maksa do przodu.
Teraz jest jeszcze nieprzykręcony, jest to ciężko.
To usiądź sobie i przesuń sobie. Dobra, daj go na maksa do przodu, żeby widzieli, ile można go przesunąć. Trochę masz za duży brzuch. Dobra.
Ale wszedł.
Mniej więcej tyle.
Na wdechu jestem.
Dobra, na wdechu. Daj go. Nie, weź jeszcze połóż oparcie. Wszystko robi. Wszystko działa.
Można nawet tak jechać.
Można nawet tak jechać. Weź go teraz przesuń na maksa do tyłu. Nie podnoś jeszcze oparcia, tylko daj go na maksa do tyłu. Dobra. Dobra, wyskakuj.
Oparcie nie podnosić.
Jedna ważna sprawa. Jak przesuniemy prawą prowadnicę od fotela w lewą stronę, zobaczcie, mamy dostęp, podnieś to właśnie, mamy dostęp do ręcznego, nic nam nie przeszkadza, spokojnie do biegów, spokojnie do wszystkiego mamy dostęp i fotel absolutnie nam nie przeszkadza. No a na pewno będzie nam się dużo, dużo wygodniej jechało i no wyszło fajnie, jest naprawdę wygodny i naprawdę będzie się fajnie jechało.
Wygodniej jechać.
To by było na tyle na dzisiaj. Przerwał nam deszcz robotę, a niestety nie mogliśmy dłużej popracować. Fajrant, od jutra pracujemy nad resztą, plus mamy parę rzeczy elektrycznych do zrobienia. Dzięki wielkie i do następnego, pozdrawiamy.
Jutro będzie.
A nie zapomnijcie nas zasubskrybować, a to nam pomoże dawać z trasy live'a.
Dla większej ilości osób.
Dokładnie w tej chwili jest restrykcja, że nie wszyscy live'a będą mogli oglądać. Jak złapiemy 1000 osób, to wtedy będziemy mogli spokojnie, bez żadnych ograniczeń, będziemy mogli dawać live'y. Zresztą planujemy codziennie dawać live'a, rozmawiać, gadać, opowiadać, co się działo. Także zapraszamy do subskrypcji. Dzięki wielkie i do następnego. Heja.
Teraz macie tutaj od środka mniej więcej jak to wygląda, więc lewa prowadnica zostaje idealnie. Wystarczy tylko dwie śruby przykręcić, żeby przykręcić fotel. Prawa, tak jak Wam pokazywałem, jest przesunięta o jakieś, powiedzmy, nie wiem, 5 cm. Też jeszcze nie jest przykręcona, ale już mamy dziurę nawierconą, także to przykręcimy. I fotel nam chodzi do przodu, do tyłu. Dasz go radę przesunąć jeszcze, ale spróbuj, rozłóż mi tylko oparcie. Oparcie.
Wiem. Teraz go nie pchnę.
Dobra, to mamy na pionowo, mamy w ten sposób. Jeszcze mamy od cholery miejsca i połóż totalnie. Połóż, nie przesuwaj. Na maksa. Zobaczcie.
Można spać w kabinie.
Nie, naprawdę można spać, robi to robotę. My akurat takie fotele kupiliśmy podłokietnik.
I jeszcze zagłówek. Podłokietnik.
My te fotele kupiliśmy po ile? Chyba po 30 dolarów kupiliśmy za sztukę.
30 dolarów za sztukę.
Także robi fajnie. Siadaj za kierownicę. Weź go sobie podnieś, jak ci pasuje. Dobra, przód, tył. Jest sporo regulacji. Daj na maksa do przodu, daj na maksa do tyłu. Dobra, do tyłu.
Jest bardzo duża regulacja.
Jest duża regulacja. Także naprawdę tania przeróbka, bardzo wygodna przeróbka i wygląda naprawdę to wszystko super.